Siemaneczko, witam Was na moim kanale i kontynuujemy swoją przygodę w Widmie Wolności. Ostatnio skończyliśmy w tym momencie i teraz mamy zadzwonić do Mr. Handsa. Także wykręcamy sobie numer do niego, Mr. Hands.
Hands, dzwonię z prośbą o przysługę.
Prosto z mostu, to lubię.
Daj mi wejście do tego budynku.
Muszę dostać się na nadchodzącą imprezę w Black Sapphire.
Może od razu do Pentagonu. Wi. Black Sapphire to nie Konpeki Plaza. Wchodzi się tam tylko na zaproszenie Hansena. To miejsce jest jego twierdzą.
Na pewno jest jakiś sposób.
No dobrze. Słuchaj. Zaproszeń ci nie załatwię, ale będę może miał coś innego. Jednak muszę poprosić cię o coś w zamian. Reputacja to waluta. Gdy jej używasz, naciągasz linę. Trzeba naciągać tak, żeby nie pękła. Rozumiesz?
Rozumiem.
Rozumiem.
Muszę pomóc ci zarobić trochę reputacji.
Dokładnie. Pomóż mi, wykonaj dla mnie parę zleceń, wzmocnij moją pozycję w Dogtown, a wtedy ja pomogę ci z Black Sapphire.
No dobra.
W porządku, Hands. Mamy umowę.
Cieszy mnie to. Do usłyszenia.
Czyli będziemy musieli wykonać jeszcze dwa kontrakty. A ja mam jeszcze do rozdania punkty atutów w takim razie. Budowa ciała. Ja tutaj idę w tą budowę ciała, ponieważ chcę być takim przeskurwielem, który jak wleci, to wszystkich rozpierdoli. Szatkownica. Weźmiemy sobie te dwa punkty i od razu zaznaczymy sobie kontrakt. Mamy jakiś kontrakt w miarę blisko. Tu widzę, jakieś zadanie się odblokowało. Aha, z El Capitanem. Dobra. Bynajmniej wzięliśmy sobie kontrakt i jeszcze przewiniemy sobie czas do tego. O nie, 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 tutaj. Za daleko poleciałem z tym czasem. Ja chcę, żeby było widać. 9:00 może być. Przewiniemy sobie czas. O kurwa! Burza piaskowa, ty! Tego się nie spodziewałem. Nowe zadanie, kontrakt. Czy ja mam z góry narzucone kontrakty? Nie. Jeśli chcecie, żeby Mr. Keeper nadawał do was 24 na 7, włącz... Aha, dobra. Idziemy.
Oj, znowu relikt się odzywa. Twój znajomy mega ogarnął temat. Wszystko zajebiście. Trzymajcie się razem i nie róbcie nic głupiego. Dobra, postaram się spokolko. O, jeszcze coś tu było. River, jesteś niesamowity. Odbierz paczkę, którą Paco dla ciebie zostawił. To sobie zrobimy później. Ja chcę ten kontrakt. Dobra. Możemy iść. A potem zobaczymy sobie, co Paco zostawił dla nas w skrytce. Tu chyba pozostałości po jakiejś wojnie, tu jakaś haubica, czy system namierzania przeciwlotniczy. Weźmy sobie motor i motorem sobie dojedziemy. Ała! A mi wykurwił, ty, nie widziałem go. No dalej, właź. No. Dobra. I jedziemy. Ale tutaj się ruch zrobił. Dobra, 120 metrów. Bliziutko ten kontrakt był.
Jak opatrunek suchy?
Tutaj jest jakiś typek.
Trzymają się te szwy?
Boli jak cholera. Ledwo stoję.
Odell Blanco?
Nie mogę ci dać więcej morfiny.
Jestem V.
Nie starczy dla innych.
Fixer mówił, że potrzebujecie pomocy.
Potrzebujemy cudu. Jeśli kosiarze zaraz się stąd nie wyniosą, nasi pacjenci zaczną umierać na ulicy.
To jakiś kościelny.
Ten wszczep wygląda na kobiecy. Nie jest przystosowany do twojej wagi.
A ty co? Myślisz, że miałem wybór?
Musisz zwiększyć tolerancję udźwigu. Zacznij od parametrów stawu kolanowego.
Tego jeszcze nie próbowaliśmy.
Pomogliśmy mu radą. Czego kosiarze chcą od Andersona?
Czego kosiarze mogą chcieć od dyrektora szpitala?
Jest z nimi jedna dziewczyna, Nika Jankowicz. Chyba szuka swojego brata.
Tutaj? Jest waszym pacjentem?
Nic więcej nie wiem. Chciała rozmawiać z Antonem. Była mocno roztrzęsiona.
Anderson zamknął się w swoim biurze?
To jedyne miejsce, które ma jakieś zabezpieczenia. Idź do piwnicy. Schody są po prawej stronie od ołtarza. Jeśli kosiarze zrobią coś Antonemu, nikt inny nie pomoże tym ludziom.
Zrobię co mogę.
Zostaw to mnie.
Znajdź wejście do kliniki. Musimy podejść tutaj. Zaraz za ołtarzem.
Z tym sprzętem? To już na wysypisku można lepszy znaleźć.
O, strata czasu. Po kiego chuja nas tu Nika przywlokła?
No dobra.
O, chciałam być. A tylko, że to...
Aj, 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 aj. Amunicja. Dobra. Mam nadzieję, że nie walczę z nimi tak na próżno. Dobra. Musimy iść i gdzieś za ołtarzem będzie wejście. Dlatego idę w fizyczność, bo raz, dwa ich rozpindalam. Dobra, załatwieni. Ale ja ich kładę raz, dwa po problemie. Gdzieś tu jest jeszcze jeden. Okej. Chyba wszyscy. Dobra, gdzieś tutaj widzę czerwone, złote wszczepy, przegrzanie. Czy tutaj jeszcze będą kosiarze po drodze? Tak jest. Ale mamy hardkorową muzę. Parabellum to sobie weźmiemy. I gdzieś tutaj... Znajdź biuro Anthony'ego Andersona w piwnicy kliniki. Dobra, czyli już jesteśmy w klinice jakby. Gdzieś tu musi być jeszcze jego biuro. Tu jest jakieś wejście. Sprawdź, co się dzieje w biurze Anthony'ego.
Nie zbliżaj się! Gdzie jest Gaspar? Mów!
Opuść broń, możemy się dogadać. Jestem tu po Andersona. Ma stąd wyjść żywy.
A ja przyszłam po mojego brata. Gówno mnie obchodzi pieprzony Anderson. Podnieś dupę! Gdzie jest Gaspar? Mów!
Powiedz jej, co wiesz, to nikomu nie stanie się krzywda.
Ty dla mnie pracujesz czy dla gangusów?
Mów do kurwy nędzy!
A, pojebało cię! Co tak stoisz? Pomóż mi!
Teraz to przegięłaś.
No ja pierdolę. Raz, dwa.
No wreszcie. Nie mogłeś tak od razu?
Mam nadzieję, że to nie będzie rzutować jakoś na fabułę. Trzeba było powiedzieć jej prawdę, dlaczego nie chciałeś rozmawiać z Niką. No zobaczmy.
Nika zadała ci proste pytanie. Wystarczyło powiedzieć jej, co wiesz, i nie musiałbyś dzwonić do fiksera.
Zabiłaby mnie. Tak czy siak. A co z pacjentami?
Odell się nimi zajął. Czekają na ulicy.
Powiedz mu, że już jest czysto. Musimy wracać do pracy.
Dobra, opuśćmy klinikę. Myślałem, że będzie to trudniejszy kontrakt. Jednakże poszło dosyć łatwo. Mam dziwne wrażenie, że to się na tym nie skończy. Gdzie tu jest wyjście? Chyba gdzieś tutaj. Dobra. Kontrakt święci z Dogtown ukończony. Możemy wziąć kolejny. Ukończ przynajmniej 3 kontrakty. Tu mamy blisko jeden kontrakt. Nie czas żałować róż. Ok, lecimy. Gdzie ja tu się mogę dostać? Tutaj, tędy. Do góry.
Koronkowa robota, Vi. Proponowałem Andersonowi, że przyśle kogoś do wyniesienia tych kosiarzy. Ale powiedział, że chce sobie ich najpierw obejrzeć. Pewnie jest jeszcze w szoku. Wysyłam ci pieniądze. Kontrakt zamknięty.
Ile hajsiwa wleci? 8000. Były lepsze kontrakty za więcej pieniędzy. Ja tutaj tyle hajsu zbierałem na tych kontraktach, jak robiłem fabułę, że dzięki temu praktycznie wszystkie wszczepy sobie ogarnąłem. Dobra, weźmy sobie autko albo ten motor. Gdzie on jest? Wsiądź. I lecimy. Kolejne zadanie zrobić dla Mr. Handsa.
Śniło mi się raz, że zhakowali mi syntę płuca.
W ogóle ja zrobię jeszcze jedną rzecz. Nie ekwipunek, a wytwarzanie. Zablokowane. To też? Nie. Zastanawia mnie, dlaczego jest tak, że ja muszę kilka razy tu klikać.
Już, już, miałem się udusić, kiedy się obudziłem. Ale Indira Barazza umrze naprawdę, jeśli nie pójdzie na układ z szantażystą. Typ nazywa się Milko Alexis i pracuje dla Voodoo Boysów. Wiesz, co masz robić. A jeśli nie, to przeczytaj załącznik.
Wyeliminuj go, dobra.
Non, ou pa kapab.
Bierzemy broń. I wchodzimy na pełnej. Ajajaj, tu jest działko. Tu gdzieś jeszcze jeden. Ale ich się tutaj nazbierało. No, dzięki mnie to tutaj taką reputację będzie miał, że nikt mu nie podskoczy. Dobra. Jeszcze? Dobra, tutaj z tego miejsca wszyscy. Tutaj kogoś widzę, ale gdzie on jest? Okej.
Tonnerre!
Okay. Ja tu pół Dogtown rozpierdolę. Gdzie jesteś, typie? O kurwa, ale mnie zaskoczył. Jeszcze go nie znalazłem? Znajdź Milko Alexisa. Gdzież on może być? O, widzę, widzę, widzę go.
Tym razem ci się udało, ale się nie przyzwyczajaj.
Poczekaj, poczekaj! Nie strzelaj! Ja tu tylko robię interesy.
Pracujesz dla Voodoo Boysów?
Pracowałem. Po tym, co odjebałeś, raczej znajdą sobie innego dostawcę.
Milko Alexis, jeden z Voodoo Boysów. Mówi ci to coś?
Coś tam mówi, ale niewiele. Facet praktycznie nie wypina się z sieci. Wszyscy tu na palcach koło niego chodzą. Pewnie jakaś szycha.
To gdzie go znajdę?
Mnie nie pytaj. Nie potrzeba mi więcej problemów.
Mów. Albo jednak dostaniesz dzisiaj wpierdol.
Nie zastraszysz mnie. Kurwa, pojebało cię! Kurwa, tylko nie w nos!
Wiesz, jak to boli?
Będziesz gadał.
Dobra, już powiem ci, tylko przestań!
<laughs> Mów. No gdzie on jest, kurwa?
Te wszczepy, nie? Większość z nich Voodoo Boysi rozkładają na części. Szukają luk w zabezpieczeniach i kombinują, jakby je zhakować. A resztę montują w starych robotach. No generalnie to kupa złomu, ale przy tym jednym to się naprawdę postarali.
Po co im te androidy?
No po co, po co? Rusz głową! Skoro ten Milko jest tak ważny, to potrzebuje ochrony.
Czyli pomogłeś Voodoo Boysom zbudować małą armię. Na pewno wiesz, jak ją pokonać.
Dobrego masz cela?
Dobrego.
Voodoo Boysi trzymają te roboty w takiej jakby serwerowni. Ja przeciążę macierze dyskowe, a ty napierdalaj w serwery, aż wybuchną. Pójdzie taki impuls, że szeregowym żołnierzykom stopią się obwody.
Dobra, zabieraj się stąd. Mam coś do zrobienia.
No, super, tylko że ja zostałem bez pracy.
To on gdzieś tu w podziemiach jeszcze może być. Ale on miał mi powiedzieć, gdzie on jest, to się nie dowiedziałem.
Gdzie ty jesteś, typie? No już tu wszędzie poszukałem, nie? Tutaj go nie ma. O, tutaj nie byłem.
Aktywacja systemów obronnych 40%.
Ale kurwa.
Aktywacja systemów obronnych.
O panie, kurwa, oni mnie tu zabiją zaraz. Dobra, ten załatwiony. Serwery, serwery trzeba czaskać. Ajdź, ajdź, ajdź. Czy one mi się podświetlą? Idziemy tu, idziemy, idziemy, idziemy na drugą stronę. Nie, tu nie ma serwerów, tu są. Gdzie jeszcze są serwery? Dobra, mam dobre wszczepy na HP, także o tyle dobrze.
Awaria systemu. Awaria systemu. Skanowanie obszaru w toku. Wykryto obecność organizmu żywego. Aktywacja procedury ewakuacyjnej. Wyjście awaryjne.
Usmażyły się? Usmażyły się. Nice. Tutaj widzę coś ciekawego.
Okej. Te atuty rozdamy sobie później.
Hej, hej! Ostrożnie z tym. Jestem podpięty do Netrunnera. Chyba nie chcesz, żeby oberwał rykoszetem.
Netrunnera, szantażysty i mordercy. Mam na niego zlecenie.
Okej, ma trochę na sumieniu, zdaję. Kurwa mać, wiesz, co właśnie zrobiłeś?
Co?
Spierdoliłeś operację, która kosztowała dziesiątki tysięcy eurodolców. Idź już.
Aj, dobra, jebać tego Netrunnera, opuść bazę voodoo. Chętnie bym go jebnął, ale... Kurwa, mogę z nim pogadać, bo bym w sumie może wszczepy od niego miał, on mógłby mi pomóc, ale no... Nie pomyślałem wcześniej, dobra jest. Tutaj możemy wyjść. Tędy? Okej, ukończyłem 3 zlecenia dla tego typa.
Wiesz, dlaczego lubię z tobą pracować? Bo nie trzeba ci dwa razy tłumaczyć, co masz robić.
Bo jestem kurwa najlepszy.
Serce klientki cieszy się i raduje.
Kotel fututeje.
Przelew już poszedł. Zlecenie zamknięte.
Milko amu.
Zaczekaj sekundę. Pamiętasz o naszej umowie?
Black Sapphire.
Asken satamuri.
Tak, mam coś dla ciebie.
Ale! Lishak sotideje.
Spotkajmy się w Heavy House.
Żueli.
Będę tam.
Okej. Także, moi drodzy, mamy skończoną sekwencję z Mr. Hands, który załatwi nam wejście do tego wieżowca. Czas odcinka w sam raz, także skończymy sobie tutaj i za chwileczkę nagram już kolejny odcinek. Może wrzucę od razu dwa na YouTube, jak będziemy wchodzić na tą zamkniętą imprezę. Także trzymajcie się i strzała.